Zrób to na trzydzieści sekund i przestań chrapać od pierwszej nocy. To sprawi, że przestaniesz chrapać natychmiast, gwarantowane, bo jeśli tego nie naprawisz, chrapanie powoli cię zabija. James Gandolfini, znaleziony martwy w swoim pokoju hotelowym w wieku pięćdziesięciu jeden lat. Carrie Fisher, John Candy odeszli zbyt wcześnie, ale mieli coś wspólnego. Chrapanie. Twoje serce jest przeciążone. Ignoruj to, aż pewnej nocy po prostu w ogóle się nie obudzisz. Ten film jest o tym, jak to naprawić. Kiedy zasypiasz, się rozluźnia. Przesuwa się do tyłu, zaledwie kilka milimetrów, ale wystarczająco. I to przesunięcie wpycha twój język w gardło. Tworzy niebezpieczne, wąskie gardło. Powietrze przeciska się przez nie. Im mocniej twoje płuca ciągną, tym głośniejsza wibracja. To jest dźwięk chrapania. Twój tlen spada, aż pewnej nocy w ogóle się nie obudzisz. Ale jest sposób, by to zatrzymać. Jeśli zadziałasz teraz, dziś wieczorem. Ale najpierw wyjaśnijmy. Większość tak zwanych rozwiązań to żart. Paski na nos? Bezwartościowe. Blokada nie jest w twoim nosie, jest w twoim gardle. A aparaty C PAP? Cóż, wdmuchują powietrze w twoje gardło, ale przykuwają cię do hałaśliwej maski na całe życie. Żadne z nich nie naprawiają prawdziwego problemu, bo prawdziwy problem to nie przepływ powietrza, to kwestia mechaniczna. Gdy twoja żuchwa przesuwa się do tyłu, twoje drogi oddechowe się zapadają. Napraw żuchwę, a wszystko inne naprawi się samo. Dokładnie to robi to przełomowe urządzenie. I w przeciwieństwie do tych tak zwanych rozwiązań, to jest objęte pełną gwarancją, bo naprawdę działa. Nazywa się Senura. Senura delikatnie utrzymuje twoją żuchwę w optymalnej pozycji do przodu. Przez całą noc twoje drogi oddechowe pozostają otwarte. A oto, co czyni Senurę całkowicie inną. Po pierwsze, jest cienka, niewiarygodnie cienka. Większość gadżetów to niezgrabne kawały plastiku, jak żucie ochraniacza na zęby, który ociera ci dziąsła do krwi. Senura jest inna, zaledwie kilka milimetrów grubości. Tak wygodna, że większość ludzi zapomina, że ją ma. Po drugie, jest wykonana z rewolucyjnego materiału trzy D Flex. To termoplastik klasy medycznej, który natychmiast dostosowuje się do twoich ust. Bez gotowania, bez formowania, bez bałaganu. Po prostu włóż ją, a dopasuje się idealnie. Po trzecie, precyzyjne pozycjonowanie. Utrzymuje twoją żuchwę w naturalnym punkcie równowagi. Wystarczająco delikatna, że budzisz się bez bólu. A rezultaty? Cóż, są natychmiastowe. Pierwsza noc, przestajesz chrapać. Twój mózg i ciało dostają tlen. Twój partner zauważa ciszę. Pierwszy tydzień, twój mózg się naprawia. Budzisz się wyspany. Trzeci tydzień, twoja energia wraca. Twoje serce odpoczywa. Ciśnienie krwi się stabilizuje. Do pierwszego miesiąca twoje ciało przechodzi w tryb naprawy. Twój układ odpornościowy się wzmacnia. Szybciej wracasz do formy. Do trzeciego miesiąca zaczynają się głębsze naprawy. Zapalenie spada. Twoje serce, twój mózg, twoje naczynia krwionośne. Wszystko się regeneruje. Waga schodzi łatwiej. Pożądanie wraca. Już pomogła ponad pięćdziesiąt tysięcy ludzi przekształcić ich sen, przywrócić energię i chronić zdrowie. Została przedstawiona w mediach krajowych. Jest polecana przez lekarzy. Jest poparta tysiącami pięciogwiazdkowych recenzji i jest bez ryzyka. Objęta pełną sześćdziesięciodniową gwarancją zwrotu pieniędzy. Albo przestajesz chrapać i zaczynasz się leczyć, albo nie płacisz ani grosza. Teraz twoja kolej. I tu musisz uważnie słuchać i działać szybko. Teraz właśnie Senura jest dostępna bez recepty. I tylko dzisiaj, gdy zamówisz jedną, otrzymasz drugie urządzenie gratis. Kliknij poniżej, aby zabezpieczyć swój pakiet Senura już teraz. Póki ta limitowana oferta kup jeden, otrzymaj drugi gratis jest jeszcze dostępna. Jest bez ryzyka. Objęta sześćdziesięciodniową gwarancją zwrotu pieniędzy. Przestajesz chrapać i zaczynasz się leczyć, albo nie płacisz. Za każdym razem, gdy ta oferta była dostępna, zapasy znikały w ciągu dni, a przy tysiącach oglądających to wideo Właśnie teraz. Może się wyprzedać, zanim pójdziesz spać dziś wieczorem. Chodzi o to, co pięćdziesiąt tysięcy innych byłych chrapiących już zrobiło, by odzyskać swoje życie. Kliknij teraz, póki Synura jest jeszcze w magazynie, zanim twoje ciało podejmie decyzję za ciebie.